Katarzyna Nowak poprawiła okulary, poprawiając sprawdziany z fizyki w małym mieszkaniu na Kazimierzu, żydowskiej dzielnicy Krakowa. W wieku 25 lat jej życie stało się przewidywalną rutyną. Nauczanie w liceum ogólnokształcącym, jedzenie pierogów samotnie na kolacji i wczesne zasypianie, by powtórzyć wszystko następnego dnia. Na stole między sprawdzianami leżała pożółkła fotografia jej rodziców, Stanisława i Marii Nowak, przed Obserwatorium Astronomicznym Uniwersytetu Jagiellońskiego. Byli błyskotliwymi astrofizykami, którzy marzyli o tym, by córka poszła w ich ślady. Zginęli w wypadku samochodowym, gdy Katarzyna miała zaledwie 18 lat, kilka miesięcy przed rozpoczęciem studiów. Kochanie, mawiała jej matka, pewnego dnia dotkniesz gwiazd, które badamy. Katarzyna westchnęła, przypominając sobie, jak w wieku 13 lat wypełniła formularz online polskiego programu turystyki kosmicznej Europejskiej Agencji Kosmicznej. Była marzycielem dzieckiem, które święcie wierzyło, że zostanie wybrane, nawet wiedząc, że kosztuje to fortunę. Jej rodzice śmieli się czule, kiedy im o tym powiedziała, mówiąc, że nigdy nie powinno się przestawać marzyć. Kto wie, Kasia? Miracula się zdarzają, powiedział jej ojciec. To było 12 lat temu. Telefon zadzwonił, przerywając jej myśli. Numer był z Warszawy. Dzień dobry, czy to pani Katarzyna Nowak? Tak, mówi Katarzyna. Tutaj mówi dr Paweł Kowalski z Polskiej Agencji Kosmicznej. Pani aplikacja z 2013 roku została wybrana w losowaniu. Gratulujemy, pani zostanie pierwszą polską nauczycielką w kosmosie. Katarzyna upuściła telefon. 3 tygodnie później Katarzyna siedziała w pociągu z Krakowa do Warszawy, obserwując polską wieś przez okno. Złote pola, małe wioski, proste życie, które zawsze znała. W bagażu niosła zdjęcie rodziców i małą polską flagę, którą planowała zabrać w kosmos. W Centrum Szkolenia Kosmicznego w Raszynie, niedaleko Warszawy, poznała dwóch innych wybranych. Marka, inżyniera z Gdańska, i Annę, lekarza z Wrocławia. Wszyscy mieli podobne historie, stare marzenia, zapomniane aplikacje, normalne życie, które nagle zyskało nadzwyczajny cel. Podczas 2 tygodni szkolenia Katarzyna dzwoniła co wieczór do swojej cioci Haliny, jedynej rodziny, która jej została. Ciociu, czasami myślę, że tata i mama byliby dumni, mówiła, używając czułych słów, którymi nazywała rodziców jako dziecko. Kasia kochana, odpowiadała ciocia, oni wiedzą. Gdzie są, oni wiedzą. W przeddzień lotu Katarzyna odwiedziła cmentarz Rakowicki w Krakowie. Uklękła przed grobem rodziców i położyła świeże kwiaty. Mamo, tato, jutro idziemy razem do gwiazd. Wiatr zakołysał liśćmi stuletniej lipy, jakby to była odpowiedź. Rakieta Sojuz czekała na platformie startowej w Bajkonurze w Kazachstanie.
Katarzyna w skafandrze kosmicznym czuła, jak serce bije jak polski bęben na festynie. W małej dozwolonej torbie niosła zdjęcie rodziców i polską flagę. 5, 4, 3, 2, 1, start. Siła startu wcisnęła jej ciało w fotel. Przez kilka minut był tylko hałas, wibracje i uczucie bycia miażdżoną przez gigantyczną dłoń. Potem nagle nastała cisza. Byli w kosmosie. Katarzyna odpięła pasy i poleciała do małego okienka. Kiedy spojrzała na zewnątrz, jej świat zmienił się na zawsze. Tam była ziemia. Niemożliwie niebieska, biała jak śnieg w chmurach, brązowa i zielona na kontynentach. Nie było granic, nie było wojen, nie było bólu. Tylko mała i krucha planeta, zawieszona w nieskończoności jak cenny klejnot. Katarzyna wyjęła zdjęcie rodziców z torby i przyłożyła je do szyby okienka. Widzicie to? Szepnęła, łzy unosiły się w małych kulkach wokół jej twarzy. I w tym momencie wiedziała. Wiedziała, że jej rodzice są tam w jakiś sposób. W świetle, które kąpało ziemię, w świętej ciszy kosmosu, w spełnieniu marzeń, które zaczęły się od nich. Katarzyna rozłożyła małą polską flagę i umieściła ją w oknie. Czerwień i biel na tle nieskończonej błękitności ziemi. Nauczycielka z Krakowa, córka astrofizyków, którzy odeszli za wcześnie, dotykająca gwiazd, które zawsze razem badali. Tam na dole Polska przemknęła jako zielona i złota plama. Mogła zobaczyć Wisłę wijącą się przez Warszawę, Tatry na południu, a gdzieś pośrodku Kraków. Jej miasto, jej dom, miejsce, gdzie dwóch naukowców kiedyś marzyło, że ich córka dotknie gwiazd. Dziękuję, powiedziała do wszechświata, do rodziców, do tej niemożliwej chwili, która stała się rzeczywistością. Na Ziemi 9 minut później transmisja na żywo dotarła do wszystkich szkół w Polsce. Dzieci od Gdańska po Zakopane oglądały swoją nauczycielkę rodaczkę unoszącą się w kosmosie, trzymającą flagę swojego kraju przy nieskończonym oknie kosmosu. I gdzieś w wymiarze, którego może dotknąć tylko miłość, Stanisław i Maria Nowak uśmiechali się, wiedząc, że ich mała Kasia w końcu dotarła do gwiazd. Katarzyna przesunęła się w kierunku kamery transmitującej na żywo i delikatnie ją wzięła w dłonie. Skierowała obiektyw w stronę okna, pokazując ziemię w całej jej chwale. Jest tutaj, powiedziała cicho, ale z przekonaniem wiedząc, że jej głos dociera do każdego domu w Polsce. Nasze mieszkanie. Może wy, którzy oglądacie to dziś w telewizji, pewnego dnia zobaczycie ją przez gwiazdy. Na Ziemi 9 minut później transmisja na żywo dotarła do wszystkich szkół w Polsce. Dzieci od Gdańska po Zakopane oglądały swoją nauczycielkę rodaczkę unoszącą się w kosmosie, słuchając jej słów i patrząc na ziemię oczami kogoś, kto dotknął gwiazd.